To jest coś niecodziennego. Aktorów możemy zobaczyć na ulicy i to są ludzie, a jak lalki grają i tylko mają głosy, aktorzy im je podkładają, to jest zdecydowanie ciekawe widowisko.
Nie podoba mi się to, że jest duży człowiek y, widoczny bardzo, który operuje małą, mniej widoczną lalką.
Mi w teatrze podobają się lalki, jak to jest dobrze wykonane. W tym drugim spektaklu to tylko druga połowa była z lalkami i na moje to niezbyt mi się to podobało.
Jeśli aktor jest śmieszny, to pasuje do niego właśnie taka zabawna lalka, która go przypomina i to jest wtedy fajne, jak on na przykład się kłóci z tą lalką. Ta lalka mówi mu na przekór, ale mają podobne gusty jakby.
No zwykle to nie jest większą częścią przedstawienia. Zwykle to jeszcze jak byłam mała, chodziłam do baja, to było tak na uspokojenie widzów na początku. Nigdy tak nie jest to główną częścią.
Większą uwagę ja przede wszystkim zwracam na to, czy przedstawienie potrafi oczarować widza, czy jest ciekawe, czy z przyjemnością się na nie patrzy, czy po prostu się dłuży człowiek na tym fotelu.
Mi się bardzo w drugim podobało to, że był częściowo takim musicalem, było dużo właśnie takich tańców, ta orkiestra była fajna, no i był taki góralski nastrój.
Ja bym zmienił lektora w Janosiku, bo y, jak oni śpiewali piosenkę, to już my znaliśmy całość, bo lektor szybciej mówił.
Na przykład w Jabłoneczce bardzo mi się podobało połączenie, że najpierw byli aktorzy, a później na przykład skrawek filmu.
Kamerowali to też przed bajem wcześniej. Film był czarno-biały, jakby zrobiony jeszcze w starszych czasach. Jak tam po zamku, po murach chodzili, tutaj przed bajem gonili się nad Wisłą. Mi się najbardziej to podobało w Jabłoneczce.
No to w, w pierwszym spektaklu Jabłoneczce najbardziej mi się y, podobało mi się y, to mm, przybicie trochę po, poczucia humoru, trochę takich y, smutniejszych, bardziej poważnych scen.
Najbardziej mi zapamiętałam tego króla, który co chwilę miał jakiś pomysł na rym. I tego jego służącego, który co chwilę musiał mu przynosić tą, to pióro i tą kartkę.
A mi najbardziej zapamiętała w pamięci e, e, zjawa, którą na początku e, zobaczył król, a później na końcu już się z nią ożenił. Nie była, na początku była taka cudowna, piękna, a potem e, e, trochę, trochę została taka trochę głupawa, taka jeszcze, ale była bardzo fajna.
Ja na przykład w tym drugim spektaklu dodałabym więcej jakby mowy, bo tam było na moje trochę za dużo tych piosenek.
Na moje to też e, to trochę było nie dla dzieci. No w pewnym sensie dla dzieci, a w pewnym sensie nie, bo niektóre e, słowa były takie tak pośrednio.
Ale to przedstawia życie góralskie, bo oni tam właściwie tylko pasą owce, a potem kapela i zabawa.
Nie bardzo lubię muzykę w spektaklach. Oczywiście uważam, że jest konieczne trochę muzyki, ale nie bardzo dużo.